Rozdział dwudziesty pierwszy. Kazanie do ptaków i posłuszeństwo stworzeń. W międzyczasie, kiedy, jak powiedziano, wielu przystało do braci, święty ojciec Franciszek podążał Doliną Spoletańską. Przybliżył się do pewnego miejsca blisko Bevagna, w którym zgromadziła się wielka chmara ptaków różnego rodzaju, gołębi, młodych wron i innych, zwanych pospolicie mniszkami. Kiedy święty sługa Boży Franciszek zobaczył je, zostawił towarzyszy na drodze i ochoczo pobiegł do nich, jako że był człowiekiem wielkiej żarliwości, a stworzenia niższe i nierozumne darzył uczuciem szacunku i miłości. A gdy był już całkiem blisko i zobaczył, że na niego czekają, pozdrowił je w zwykły sposób. Zdziwił się niemało, że ptaki nie zrywały się do ucieczki, jak to zwykły czynić. Ogromnie ucieszony, pokornie je poprosił, żeby posłuchały Słowa Bożego. Wśród wielu rzeczy, jakie im powiedział, dodał także takie uwagi. Bracia moi, ptaki, winniście bardzo chwalić zawsze i kochać waszego Stwórcę, który dał wam pióra na odzienie, skrzydła do latania i wszystko, co wam było potrzebne. Bóg uczynił was szlachetnymi wśród stworzeń i przydzielił wam mieszkanie w czystym powietrzu. Choć nie siejecie ani nie żniwujecie, On jednak opiekuje się wami i wami rządzi bez żadnej waszej troski. Na te słowa, jak sam mówił i bracia, co z nim byli, owe ptaki w przedziwny sposób wyrażały swą radość zgodnie ze swoją naturą. Wyciągały szyje, rozpościerały skrzydła, otwierały dzioby i patrzyły na niego. On zaś przechodził przez środek nich i wracał, a tuniką dotykał ich główek i ciał. Wreszcie pobłogosławił im, a nakreśliwszy znak krzyża, udzielił im pozwolenia, by poleciały na inne miejsce. Sam zaś święty ojciec poszedł razem ze swymi towarzyszami, ciesząc się i dzięki składając Bogu, którego wszystkie stworzenia chwalą w pokornym wyznaniu. A że już wtedy był człowiekiem prostym, prostotą łaski, a nie natury, zaczął się oskarżać o zaniedbanie, iż przedtem nigdy nie kazał do ptaków, co z tak wielką czcią słuchały Słowa Bożego. I tak się stało, że od owego dnia pilnie zachęcał wszystkie istoty latające, wszystkie zwierzęta i wszystkie płazy, a także stworzenia, które nie mają czucia, do chwały i miłości Stworzyciela. A to dlatego, że codziennie wezwawszy imienia Zbawiciela, z własnego doświadczenia poznawał ich posłuszeństwo. Albowiem pewnego dnia przybył do grodu zwanego Alwiano, aby głosić Słowo Boże. Wstąpił na podwyższone miejsce, widoczny dla wszystkich, i poprosił o milczenie.
Wszyscy uciszyli się i stali ze czcią, ale wiele jaskółek budowało w tym miejscu gniazda, świergotając i hałasując tak mocno, że ludzie nie mogli słuchać świętego Franciszka. Dlatego odezwał się do ptasząt, mówiąc: siostry moje, jaskółki, już czas, żebym ja mówił, ponieważ wyście już dosyć mówiły. Słuchajcie Słowa Bożego i bądźcie cicho i spokojnie, aż skończę przepowiadanie. A ptaszęta, ku zdumieniu i podziwowi wszystkich obecnych, natychmiast zamilkły i nie ruszały się z tego miejsca, aż skończył kazanie. Przeto mężowie owi, widząc ten znak, wpadli w wielki podziw, mówiąc: ten człowiek naprawdę jest świętym i przyjacielem Najwyższego. I z największą pobożnością usiłowali przynajmniej dotknąć jego szat, chwaląc i wysławiając Boga. Zapewne dziwne to, że nierozumne stworzenia poznały jego serdeczność względem nich i odczuwały jego słodką miłość. Kiedy pewnego razu przebywał obok zamku Greccio, pewien brat przyniósł mu żywego zajączka złapanego w sidła. Święty mąż, ujrzawszy go, wzruszył się litością. Bracie zajączku, chodź do mnie. Dlaczego dałeś się pochwycić? Puszczony przez brata, który go trzymał, zaraz uciekł do świętego i przez nikogo nie przymuszony umieścił się na jego kolanach, jak na najbardziej bezpiecznym miejscu. Kiedy tam nieco odpoczął, święty ojciec, głaszcząc go z matczyną czułością, puścił go, żeby wolny wrócił do gaju. Ale on wiele razy, zestawiany na ziemię, z powrotem uciekał na kolana świętego, który wobec tego kazał braciom odnieść go do pobliskiego lasu. Coś podobnego zdarzyło się, kiedy był na wyspie na jeziorze koło Perugii z pewnym królikiem, zwierzęciem bardzo płochliwym. Tą samą serdecznością kierował się względem ryb. Kiedy miał ku temu sposobność, schwytane żywe ryby wrzucał z powrotem do wody, nakazując im strzec się, by ich znów nie złapano. Pewnego razu na jeziorze Rieti, kiedy siedział w małej łodzi blisko portu, pewien pobożny rybak, schwyciwszy wielką rybę, co pospolicie zwie się tinka, ofiarował mu ją. On przyjął ją radośnie i dobrotliwie, nazwał ją bratnim imieniem, wsadził do wody poza łodzią i pobożnie sławił imię, imię Pańskie. Podczas gdy się modlił, ryba igrała w wodzie koło łódki i nie odpływała z tego miejsca, w którym ją umieścił, aż święty Boży po skończeniu modlitwy udzielił jej pozwolenia na odejście. Tak to chwalebny ojciec Franciszek, krocząc drogą posłuszeństwa i doskonale przyjmując jarzmo uległości Bogu, stał się wobec Boga wielce godny posłuszeństwa ze strony stworzeń. Bo również i woda zmieniła mu się w wino, kiedy swego czasu ciężko chorował w pustelni świętego Urbana.
Skosztowawszy go, bardzo łatwo wyzdrowiał, a wszyscy uwierzyli, że zaszedł tu cud boski, jakoż i był. Prawdziwie to święty, którego aż tak słuchają stworzenia i na którego skinienie elementy przyrody aż tak przemieniają się, że mogą służyć do innego użytku. Rozdział dwudziesty drugi. Kazanie w Ascoli Piceno i uzdrowienie chorych. W owym czasie, w którym, jak opowiedziano, czcigodny ojciec Franciszek kazał do ptaków, obchodził miasta i grody i wszędzie rozsiewał ziarna błogosławieństw. Dotarł też do miasta Ascoli. Jak zwykle bardzo żarliwie głosił tu Słowo Boże, a ręka Najwyższego dokonywała przemiany. Prawie cały lud napełnił się wielką łaską i pobożnością. Wszyscy, pragnąc go słyszeć i widzieć, cisnęli się jedni przez drugich, a trzydziestu mężów, duchownych i świeckich, przyjęło wtedy od niego habit świętego zakonu. Do tego stopnia wielką była wiara mężczyzn i kobiet oraz pobożność ducha względem świętego Bożego, że kto mógł dotknąć przynajmniej jego odzienia, ogłaszał się za szczęśliwca. Kiedy wchodził do jakiego miasta, radowali się duchowni, dzwoniły dzwony, weselili się mężczyźni, cieszyły się kobiety, wykrzykiwały dzieci, a często brali gałązki z drzew i ze śpiewem wychodzili mu naprzeciw. Przewrotność heretycka doznawała klęski, wiara Kościoła rosła, a podczas gdy wierni krzyczeli z radości, heretycy się kryli. Tak wielkie biły odeń oznaki świętości, że nikt nie ośmielał mu się sprzeciwiać, jako że tylko na niego patrzyło całe zbiegowisko. We wszystkim i ponad wszystko uważał, że trzeba strzec, czcić i zachowywać wiarę świętego Kościoła Rzymskiego, bo tylko na niej zasadza się zbawienie wszystkich, co mają się zbawić. Czcił kapłanów i z wielką serdecznością odnosił się do całej hierarchii kościelnej. Ludzie dawali mu chleb do poświęcenia, który długo zachowywali, żeby przez kosztowanie go leczyć się z różnych dolegliwości. Po wiele razy, ośmieleni wielką wiarą, obcinali jego tunikę tak, że czasem zostawał prawie nagi. A co jeszcze bardziej dziwne, także rzeczy, których ojciec dotknął, przywracały niektórym zdrowie. Pewna kobieta mieszkająca w domku koło Arezzo była w ciąży. Kiedy nadszedł czas rozwiązania, ciężko rodziła przez wiele dni. Przygnieciona niesłychanymi bólami, wisiała między śmiercią a życiem. Jej sąsiedzi i krewni słyszeli, że tą drogą będzie przechodził święty Franciszek do pewnej pustelni. Ale zdarzyło się, że kiedy oni czekali, święty Franciszek przeszedł do wspomnianego miejsca inną drogą. Udawał się bowiem konno, gdyż był słaby i chory.
Dotarłszy na miejsce przez pewnego brata imieniem Piotr, odesłał konia do tego męża, który mu go z miłości użyczył. Brat Piotr, odprowadzając konia, ciągnął tą drogą, przy której męczyła się owa kobieta. Tamtejsi mężczyźni, ujrzawszy go, szybko pobiegli do niego, sądząc, że to sam święty Franciszek. Ale spostrzegłszy, że to nie jest on, bardzo się zasmucili. Zaczęli rozpytywać się o jakąś rzecz, której by dotknął swą ręką święty Franciszek. Długo tego dochodzili, aż wreszcie wybrali cugle od wędzidła, które on, jadąc, trzymał w ręku. Wyjęli wędzidło z pyska konia, na którym siedział święty ojciec, a cugle, które on sam trzymał we własnych rękach, położyli na kobiecie. Od razu niebezpieczeństwo minęło. Porodziła radośnie i zdrowo. Gualfreduccio, mieszkający w Città delle Pieve, człowiek religijny, bojący się i chwalący Boga razem z całym swym domem, miał u siebie sznur, którym kiedyś przepasywał się błogosławiony Franciszek. Zdarzyło się, że w tej okolicy wielu mężczyzn i niemało kobiet zapadło na różne choroby i febry. Wspomniany mąż chodził po domach chorujących, zanurzał sznur w wodzie albo wrzucał do niej nieco włókien ze sznura i dawał pić cierpiącym. W ten sposób wszyscy w imię Chrystusa odzyskali zdrowie. Działo się to pod nieobecność błogosławionego Franciszka i jeszcze o wiele więcej, czego nawet w bardzo długim opowiadaniu nie mógłbym objaśnić. Wszakże w tym dziele zamieścimy pokrótce niektóre z tych zdarzeń, jakich Pan Bóg nasz raczył dokonać w Jego obecności. Rozdział dwudziesty trzeci. Uzdrowienie chromego w Toscanella i sparaliżowanego w Narni. Pewnego czasu święty Boży Franciszek obchodził dalekie i różne okolice celem głoszenia Królestwa Bożego. Przybył do miasta zwanego Toscanella. W zwykły sposób rozsiewał w nim ziarno życia. Pewien rycerz tego miasta przyjął go w gościnę. Jego jedyny syn był chromy i słaby w całym ciele. Był wprawdzie jeszcze mały, ale już przeszedł czas karmienia piersią, mimo to dalej pozostawał w kołysce. Ojciec dziecka, widząc, że mąż Boży obdarzony jest tak wielką świętością, pokornie upadł mu do nóg i prosił o zdrowie dla syna. On zaś, uważając się za niegodnego tak wielkiej mocy i łaski i za nieużytecznego, długo wzbraniał się tego uczynić. Wszakże zwyciężony natarczywością prośby pomodlił się, włożył rękę na dziecko, pobłogosławił je i podniósł. A ono zaraz na oczach obecnych i rozradowanych w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa wstało bez szwanku i zaczęło chodzić po mieszkaniu tu i tam.
Pewnego czasu mąż Boży Franciszek przybył do Narni i zatrzymał się tam na wiele dni. Pewien mąż z tego miasta imieniem Piotr leżał w łóżku sparaliżowany. Przez przeciąg pięciu miesięcy był całkowicie bezwładny. W żaden sposób nie mógł wstać, ani nawet trochę się poruszyć. Straciwszy całkowicie władzę w nogach, rękach i głowie, jedynie mógł poruszać językiem i otwierać oczy. Słysząc, że błogosławiony Franciszek przybył do Narni, posłał gońca do biskupa miasta, żeby ze względu na miłość Bożą raczył przysłać do niego sługę Boga Najwyższego. Wierzył, że poprzez jego widok i obecność zostanie uwolniony od choroby, jaka go powaliła. Rzeczywiście tak się stało, bo kiedy błogosławiony Franciszek przyszedł do niego, uczynił nad nim znak krzyża od głowy aż do stóp, natychmiast wyrzucił zeń wszelką chorobę i przywrócił go do pierwotnego zdrowia. Rozdział dwudziesty czwarty. Przywrócenie wzroku kobiecie i wyprostowanie rąk. W wyżej wspomnianym mieście pewna kobieta, dotknięta ślepotą oczu, przyjąwszy od błogosławionego Franciszka znak krzyża na swe oczy, zaraz zasłużyła na odzyskanie upragnionego światła. W Gubbio była kobieta, która mając obie ręce skurczone, nic nie mogła nimi robić. Dowiedziawszy się, że święty Franciszek wszedł do miasta, natychmiast pobiegła do niego. Z nieszczęśliwą i żałosną miną pokazała mu skurczone ręce i prosiła, by raczył ich dotknąć. On, poruszony litością, dotknął jej rąk i uzdrowił, a ona zaraz pełna radości wróciła do domu. Własnymi rękami zrobiła ciasto z serem i przyniosła go świętemu mężowi. On zaś miłościwie wziął troszeczkę z tego ciasta, a resztę kazał zjeść kobiecie razem z rodziną. Rozdział dwudziesty piąty. Uwolnienie jednego brata od padaczki i opętanej od szatana. Jeden brat często cierpiał na wielką i straszną z wyglądu chorobę, której nie umiem nazwać, a którą niektórzy przypisywali złemu diabłu. Często rzucał się on cały i toczył pianę. Przedstawiał żałosny widok. To skręcało mu członki, to znów wyciągało, to mu się one splatały i kurczyły, to znów stawały się sztywne i twarde. Czasem wyciągnięty i sztywny, mając nogi na równi z głową, rzucał się do góry na wysokość chłopa i natychmiast spadał na ziemię. Święty ojciec Franciszek zlitował się nad tą jego ciężką przypadłością, poszedł do niego, pomodlił się, przeżegnał go i pobłogosławił.
A on zaraz został uzdrowiony i już potem wcale nie odczuwał objawów tej choroby. Pewnego dnia, kiedy błogosławiony ojciec Franciszek przechodził przez diecezję Narni, przybył do pewnego zamku zwanego San Gemini i głosił tam Królestwo Boże. Jego i trzech braci przyjął w gościnę mąż bojący i czczący Boga, mający dobrą opinię w tej okolicy. Ale jego żonę opętał szatan, jak to było wiadome wszystkim tamtejszym mieszkańcom. Jej mąż prosił za nią błogosławionego Franciszka, wierząc, że może zostać uwolniona ze względu na jego zasługi. Ale on w swej prostocie bardziej chciał doznawać pogardy, aniżeli pokazywać świętość i pysznić się względem tego świata. Dlatego stanowczo odmawiał. Ponieważ jednak Bóg był w tej sprawie i wielu wstawiało się za nią, ustąpił i przystał na ich prośby. Zawołał więc owych trzech braci, co byli z nim, ustawił ich pojedynczo w poszczególnych narożnikach tego domu i powiedział im: bracia, módlmy się do Pana za tę kobietę, ażeby Bóg zdjął z niej jarzmo diabła, na cześć i chwałę swoją. Stańmy każdy osobno w rogach domu, żeby ten zły duch nie mógł nam ujść ani nas zwieść, szukając węgłowych wybiegów. Po skończeniu modlitwy święty Franciszek w mocy ducha przystąpił do kobiety, która niemiłosiernie się męczyła i okropnie krzyczała, i rzekł: w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa, przez posłuszeństwo nakazuję ci, szatanie, abyś wyszedł z niej i abyś nie śmiał więcej jej wadzić. Zaledwie dokończył tych słów, diabeł z gniewem i hałasem szybko wyszedł na zewnątrz. Tak nagłe uleczenie kobiety i tak szybkie posłuszeństwo szatana nasunęło świętemu ojcu obawy, że zechce on zeń zadrwić. Sam zaś zażenowany, żeby próżno, sam zaś zażenowany, żeby próżno nie chlubić się tym, co zrządziła opatrzność Boża, zaraz opuścił tę miejscowość. Stąd także stało się, że kiedy drugim razem święty Franciszek, z którym był brat Eliasz, przechodził przez tę miejscowość, owa kobieta, dowiedziawszy się o jego przybyciu, natychmiast wstała i biegnąc ulicą wołała za nim, żeby raczył do niej przemówić. On nie chciał z nią rozmawiać, wiedząc, że jest to ta kobieta, z której kiedyś wyrzucił szatana boską mocą. Ale ona całowała ślady jego stóp, dziękując Bogu i jego słudze świętemu Franciszkowi, który wybawił ją od śmierci. Wszakże brat Eliasz nakłonił świętego do wysłuchania jej prośby, rozmawiał więc z, więc z nią, a zwłaszcza upewnił się co do jej choroby, jak powiedziano, i co do jej uzdrowienia.
Rozdział dwudziesty szósty. Wyrzucenie szatana z kobiety w Città di Castello. Także w Città di Castello pewna kobieta była opętana przez szatana. Kiedy najbłogosławieńszy ojciec Franciszek był w tym mieście, przyprowadzono ją do domu, w którym przebywał. A kobieta, stojąc na zewnątrz, zaczęła zgrzytać zębami i patrząc dziko, krzyczała żałosnym głosem, jak to mają w zwyczaju duchy nieczyste. Wielu mężczyzn i kobiet z tego miasta przyszło i prosiło świętego Franciszka za nią. Długo już bowiem ów zły dręczył ją męką, a ich niepokoił krzykami. Wówczas święty ojciec wysłał do niej brata, który był z nim, chcąc sprawdzić, czy był to szatan, czy tylko kobiecy podstęp. Kobieta, zobaczywszy go, zaczęła zeń szydzić, wiedząc, że to wcale nie jest święty Franciszek. Święty ojciec był wewnątrz i modlił się, a po skończeniu modlitwy wyszedł na zewnątrz. Kobieta ta, nie wytrzymując jego mocy, zaczęła drżeć i tarzać się po ziemi. Święty Franciszek przywołał ją do siebie i rzekł: na mocy posłuszeństwa nakazuję ci, duchu nieczysty, wyjdź z niej. Opuścił ją pośpiesznie, bez żadnego obrażenia i odszedł wyraźnie oburzony. Dzięki wszechmocnemu Bogu, który sprawia wszystko we wszystkim. Wszakże, ponieważ postanowiliśmy nie tyle przedstawiać cuda, które przecież świętości nie tworzą, a tylko ją pokazują, ile raczej wzniosłość życia i najbardziej istotną postać jego postępowania, dlatego pominąwszy ich wielką ilość, wróćmy do opowiadania jego czynów zasługujących na wieczne zbawienie.